Zapraszam do Włoszczowskiej Biblioteki. Zakup i opracowanie nowych zbiorów to początek drogi książki w bibliotece. Zbiory są wprowadzane do systemu bibliotecznego MAK Plus oraz zabezpieczane etykietami RFID. Nad finansami biblioteki czuwa nasza księgowość. Wypożyczalnia dla dorosłych oferuje bogaty księgozbiór, od literatury pięknej przez reportaże po poradniki. Stale wzbogacamy nasze zbiory o nowości, więc na czytelnika zawsze czeka coś nowego i inspirującego. Dla fanów książek elektronicznych udostępniamy kody do platformy Legimi, dzięki którym zyskują dostęp do tysięcy książek na swoim urządzeniu. To tutaj organizujemy spotkania, warsztaty, jak na przykład dyskusyjny klub książki czy warsztaty quillingu. Literatura popularno-naukowa, zbiory dotyczące regionu, dzienniki, czasopisma, dostęp do wypożyczalni międzybibliotecznej Akademika, czy na przykład zajęcia biblioterapeutyczne to oferta czytelni. Filia dla dzieci to nie tylko zbiory dla dzieci, ale miejsce różnorodnych spotkań, warsztatów, miejsce edukacji, która wpływa na wszechstronny rozwój dziecka i kształtuje potrzebę czytania. Obsługa czytelnika we wszystkich agendach odbywa się w systemie MAK Plus. Zamontowana platforma pozwala przemieszczać się między kondygnacjami budynku osobom, które tego potrzebują. Pracownikom ułatwia wiele czynności, np. transport książek do magazynu. To tutaj użytkownicy mogą skorzystać z komputera, wypożyczyć film czy audiobook, wziąć udział w warsztatach kodowania z użyciem robotów Foton, warsztatów komputerowych dla seniorów, czy wypożyczyć urządzenie czytak dla osób z dysfunkcją wzroku. Izba Regionalna Ziemi Włoszczowskiej i zgromadzone w niej eksponaty dają nam możliwość przeprowadzania różnorodnych działań służących edukacji regionalnej, które zapoznają uczestników z historią, obrzędami i tradycjami naszego regionu. Ważnym elementem zapewniającym zarówno komfort pracy, jak i korzystania z biblioteki jest pomieszczenie socjalne oraz sanitariaty. Wrzutnia pozwala zwrócić wypożyczone zbiory o dowolnej porze dnia i nocy. Biblioteka Publiczna we Włoszczowie funkcjonuje w rozbudowanym i zmodernizowanym obiekcie od 2016 roku.
Zapewnia komfort i bezpieczeństwo pracy pracownikom, ale również wszystkim użytkownikom korzystającym z naszej oferty. Gdyż biblioteka to nie tylko miejsce, gdzie gromadzi i udostępnia się zbiory, ale również miejsce, gdzie można ciekawie spędzić czas wolny.